LUKASTV dropnął 2 dni temu. Czy dziewczyny umówią się z żonatym facetem? Sprawdźmy to. To może być nowy, mocny banger.
Czy zastanawialiście się kiedyś, jak kobiety zareagują, gdy zajęty facet
Tak, zastanawiałem się.
z obrączką na palcu, a nawet z dziewczyną u boku spróbuje je poderwać? Sprawdziłem to. Zostańcie do końca odcinka, bo będzie się w nim dużo działo.
Oho! 8 minut napakowane kontentem? Yeah!
Dawaj, leć. Pa. Tylko że najładniejsza kobieta, jaką dzisiaj widziałem, to w parku.
Dziękuję bardzo.
Aż się idzie zakochać.
No nie, mam chłopaka.
O! Zawsze można zmienić. Ja też mam dziewczynę, ale to nie znaczy, że to jakaś przeszkoda przecież.
No chyba tak, ale nie wiem.
W sumie tak, okej bro. W sumie tak.
Przecież może być lepiej zawsze, prawda? Właśnie. Jak się dobrze dogadujemy, to
Tak.
trzeba... To tak jak z samochodem, zawsze może być nowszy i lepszy.
No tak.
No, ja w ogóle Łukasz jestem. O, miło cię poznać.
No nieźle Litka, nie? Ale odjebać manianę, nie? A właśnie widzowie, jak coś na YouTubie właśnie trafił, jak ktoś nie widział, właśnie na YouTubie trafił odcinek z Horror Roblox, więc możecie sobie po streamku na przykład obejrzeć. Horror Roblox ten o mnie, jak coś trafił na YouTubeku. Kurwa, jakie zbliżenie, co to za POV? POV przelizujesz się z dziewczyną.
Opa. Hej, muszę ci powiedzieć, że bardzo ładnie wyglądasz. Od razu przykułaś moją uwagę.
Dziękuję bardzo.
Bardzo pozytywną kobietą się wydajesz, naprawdę. Uśmiech super.
To jest ten cały ris? Pierdolę, podchodzisz do typiary, z którą nigdy nie zamówiłeś, Boże, którą nigdy nie zamieniłeś słowa i wdajesz się bardzo pozytywną dziewczyną. <laughs>
No, od razu aż serce mi szybciej zabiło. Dzień lepszy jest. W ogóle ja Łukasz jestem.
Jestem... A ty co w ogóle robisz?
To przyjeżdżam biznesy załatwiać, bo mam...
Aha, okej.
Więc tak biznesowo tutaj przyjeżdżam po prostu, no a na co dzień no to tak.
Oho, Litka chyba zainteresowania tematem.
Że się spotkaliśmy. Nie wiem, czy to przypadek, czy nie, bo mi cyganka przepowiedziała, że spotka miłość swojego życia. Właśnie tutaj na tej ławce w Warszawie. Więc kto wie, może to ty będziesz tą.
No ale masz dziewczynę.
Bardzo ładnie wyglądasz.
<laughs> Dobra, wyślij mi ktoś szota, kurwa, z Chinką i z tym. Z Grywą się nazywał? Proszę. Błagam, kurwa. Muszę to obejrzeć dzisiaj znowu. Czekaj. Muszę to znaleźć. Dobra, mam. Aż se muszę to, kurwa... Ty to widzę! <laughs> Muszę sobie to, kurwa... Muszę sobie, kurwa, przypomnieć.
Uwaga!
A, tutaj widzę.
Ja pierdolę. Rozmo! Rozmo!
A, tutaj widzę.
Jaki kurwa klasyk. Zawsze śmieszy tak samo, nie? Zawsze kurwa śmieszy tak samo.
Najładniejsza kobieta, jaką widziałem dzisiaj.
A czy ta pani, która właśnie poszła do samochodu, jest twoja dziewczyna?
Nie, skąd? Skąd takie myśli? To tam koleżanka taka. A to zawsze może być lepiej, ty też masz chłopaka, przecież co to przeszkadza? Możemy przecież zmienić, tak? Albo to będzie nasza tajemnica.
No.
Później, kto wie, będziemy sami wolni, uciekniemy na koniec świata.
Marzenie.
Fajne marzenie? What the fuck?
To zróbmy tak. Będę dzwonił 300 razy na dzień.
Okej.
Pisał SMS-y.
Okej, dobrze.
No.
Zobaczymy.
Zadzwonię.
What the hell?
Dobrze będziemy się dogadywać, to ja zostawiam dziewczynę, ty chłopaka. No.
Nie wiem, mój chłopak jest bardzo zazdrosny.
Aj, spokojnie. Damy radę to załatwić,
I'm just a girl.
nie? Sienocha.
Kocham cię, papa.
Powiedziałem, że mi się bardzo spodobałeś, że bardzo ładnie wyglądasz.
To była twoja dziewczyna?
Myślę, żeby z nią zerwać.
Przepraszam, ale jestem porządna.
Co, nie pójdziemy na randkę?
Oho! W!
Cześć, hej. Hej, muszę ci powiedzieć, że bardzo ładnie wyglądasz. Najładniejsza dziewczyna, jaką widziałem tu w okolicy.
Ale za dzisiaj, tak?
Ogólnie, ale aż się zakochałem, naprawdę, aż mi serce szybciej
Z obrączką. To tak przykro.
No to ja w trakcie rozwodu jestem, to.
No to jak już po rozwodzie.
No ale to po rozwodzie to już formalność, co to za problem tam, parę papierów.
Jestem prawniczką, więc dla mnie to nie jest formalność.
Myślałem, że akurat się umówimy i w ogóle pogadamy, no bo tak.
Nie, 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 jestem zajęta. Dzięki.
O, to też rozwód trzeba wziąć.
Nie!
No pa.
Ja to nie jest jego siostra? To jest jego siostra? Czy mi się coś pojebało? Nie, to nie jest jego siostra, to jest... Ta siostra to inna. Okej, nieważne.
Muszę ci powiedzieć, że jesteś najpiękniejszą kobietą, jaką tutaj dzisiaj
No nic, bo on w jednym odcinku miał swoją siostrę, a jeszcze miał jeszcze jedną taką typiarkę, a mi się pojebało. To nie jest ta jego siostra, ta jego siostra inaczej wygląda.
widziałem.
Dziękuję bardzo.
I co, jak mija dzień w ogóle?
Super, fajnie.
No, to by tak pomyślałem, może byśmy się zgadali kiedyś, zostawiałbyś kontakt do siebie.
Rozmo.
Zobaczymy, co dalej, jak będzie nam się rozmawiało.
No nie wiem, chyba nie.
Oj, tam, co nie? <laughs>
Ja pierdolę.
Do odważnych świat należy. Proszę wpisać. No. No to zróbmy tak, żeby zostawisz do siebie jakiś kontakt, ja się do ciebie odezwę, zobaczymy, co dalej. A ja też, ale co, to nic nie przeszkadza przecież. No a tam. Przecież moja żona się nie dowie, twój chłopak też, a zawsze może być fajniej i lepiej.
A tutaj nie mieszkasz?
Nie, tu nie mieszkam. I przyjeżdżam tylko do żony, ale my w trakcie rozwodu jesteśmy. W zasadzie. To, co widziałaś, to tylko tutaj spraw biznesowych, ale niedługo się rozstajemy i tyle. Ale może tu się sprowadzę, kto wie, jak my będziemy
Ona chyba nie z Polski, bo tak kurwa albo gadka się nie klei, albo nie wie, jakie słowa powiedzieć, bo taki też miał jakiś taki akcent chyba.
się spotykać. W ogóle Łukasz jestem.
Oho! Ona też!
Miło cię poznać. A ty męża nie masz?
Przyłapana.
A, no ale to mąż nic nie musi wiedzieć przecież.
Oho!
No bo widzę obrączkę, ale to co to przeszkadza?
No nie.
To będzie nasza tajemnica. Nasz sekret. No dobra, no to jak musisz lecieć.
What the hell?
To co, już idziesz do metra? Ja pójdę w tamtą stronę.
No, bo ja w sumie zaraz mam.
Okej.
No papa, kochanie.
No, pa, kocham cię też.
No, trzymaj się.
Pa.
A to nie jakiś chłop siedzi?
Hej, muszę ci powiedzieć, że bardzo ładnie wyglądasz.
A nie, dobra, jest tak zablurowane chujowo. Ja mówię tak, wow, jaki w ogóle inkluzywny odcinek, że będzie podrywał też tych gejów. I że pokaże, że oni też są niewierni. Mówię, wow, a to jednak pomyłka.
Naprawdę super. Zrobiłaś wrażenie na mnie. Z chęcią bym się umówił kiedyś jeszcze z tobą. Pogadał, poznał się.
Po co?
No po prostu, kto wie, może to będzie miłość życia?
Ej, on ma taki akcent, taki wujek z wesela, nie? Taki z prowincji. Myślicie, że to jest ten ris? Myślicie, że właśnie na to lecą dziołchy?
Nie polecam.
Nie?
Toż to nie tego, nie? Tam już kurwa tego, nie? Ty się niezła ta dziołcha, nie? Ja żem, że kurwa trochę gnoju, żem tam kurwa przerzucił, nie?
No, to czyli stawiasz mi wyzwanie.
Tego, tamtego.
Ja właśnie lubię wyzwania, więc to jeszcze lepiej dla mnie. Przeciwieństwa się podobno przyciągają. No, trzeba to sprawdzić. Ja w ogóle Łukasz jestem.
Jezu, jakie niezręczne, kurwa.
Właśnie kupiłam wczoraj bilet na HFF, widzimy się S.
Pozdro!
O, miło cię poznać.
Nie no, creep nie, creep nie. Myślę, widzowie, myślę, że przed internetem ludzie się w taki sposób poznawali. <laughs> Ale dobrze, że jest ten internet.
Czym się zajmujesz? Co porabiasz?
Pomagam ludziom, tak. <laughs> To pomóż mi.
W jaki sposób? To wiem, może byś coś wyczytała z mojej ręki, bo ja kiedyś uczyłem się wróżyć przez jakiś czas.
<laughs> Wróżę, oho. Wróżka.
Fajnie to było.
No, da, dziękuję bardzo. Chętnie bym jeszcze kiedyś z tobą pogadał, to może zrobimy tak, że zostawisz do siebie jakiś kontakt, ja się do ciebie odezwę, a później zobaczymy, co dalej. No dobra.
Oho.
Okej, super.
Niech ktoś sprawdzi, co to za numer.
Miło cię było poznać bardzo. Będę dzwonił tak po
Fake numer mu da, myślisz?
22. Jak żony nie będzie
Znaczy ja podejrzewam, że ona miała słuchawki i nawet... A dobra, on powiedział o żonie teraz, dobra, uwaga.
bardzo. Będę dzwonił tak po 22. Jak żony nie będzie w domu, to wtedy. Jak
Okej.
ci mija dzień w ogóle?
O, bardzo, bardzo, bardzo dobrze to teraz.
To też nie z Polski.
Do you speak English?
A little.
<laughs> What about you?
It's look fantastic. For me,
It look fantastic for me. O kurwa. O kurwa, bro.
I don't know. I looking for sense of my life, but
Okej.
I think I find it today.
Sense of life is enjoying life.
Yes. Yes, so we can enjoy together, because when I meet you, I thought I find this sense
<laughs> Okej, bro. Okej, and I understand. I understand. A little.
of life.
No ale dobra, ważne, że ten, że Haz się śmieje, tak? <laughs> Pierdolę, on ma gorszy angielski niż ty nawet.
And what
Dzięki, bro.
do you do here? My target for this day was
<laughs> My target. Kurwa. Choby płatny zabójca, ty.
find love of my life. We'll see. Maybe it's you, maybe no, but
You're amazing.
Oh, you too. Thank you so much. So, maybe you give me your, I don't know, Facebook, Instagram or something. What do you need?
I really appreciate your attention, first of all, and I really nice to meet you, but
Oho.
I have, it's not my boyfriend, but it's like something like that.
No problem for me.
<laughs>
And I,
Okay.
Aha. Czyli się z kimś spotyka, ale mówi, a dobra, luz.
This is my number.
you know, you have boyfriend, I have wife. It's not problem. Yeah?
<laughs> Yes.
Yeah, you see. So fantastic. Open relationship, love, and okay for you, fantastic.
It's okay.
Fantastic, bro. Okej, bro. Is fantastic, nie?